Witam, witam z samego rana. Pozdrawiam z Wietnamu. Diamentowe Ręce nadaję o kryptowalutach i nie tylko. Świeże wiadomości z angielskiego na polski praktycznie codziennie. Subskrybujcie, jeśli takie coś Was interesuje. Jeśli zainwestowaliście w kryptowaluty, jeżeli jesteście twardymi inwestorami, długoterminowymi, tacy są tutaj mile widziani. I o co chodzi? Dzisiaj widzimy małe w ogóle zmiany, tak? Taką małą korekcję w ciągu jednego dnia, w ciągu tygodnia i miesiąca. Widzimy pozytywne zmiany, taka ala wiosna kryptowalut, wychodzimy z tej zimy. Najwięcej poszło w górę Cardano, Luna, Terra Luna, tak? Ethereum można powiedzieć, tak? I jeszcze tutaj XRP. Na moim kanale sugerowałem wiadomościami, co może iść, co może nie iść. Mówiłem pozytywnie albo negatywnie o tych właśnie kryptowalutach, które poszły jak najwyżej. Jeżeli mnie śledzicie, mogliście wyciągnąć wnioski i zainwestować i wyciągnąć kupę, kupę pieniędzy tutaj, tak? Brawo dla ludzi, którzy to zrobili. Ja osobiście zrobiłem tylko tutaj z Cardano, tak? Taką małą inwestycję i się udało, i się udało. Diamentowe ręce, trzymam dłużej, trzymam dłużej. Zobaczymy, co się będzie działo. Pozdrawiam, pozdrawiam. <laughs> Dobra, jedziemy już wiadomości, tak? Patrzcie, Rio de Janeiro. W Brazylii, największe miasto, akceptuje w ogóle zapłaty kryptowalutami za podatki. Jak wiemy, Brazylia chce adopcji kryptowalut w całym kraju. 1 do 2% całego w ogóle kraju kapitału chce być zainwestowane w kryptowaluty. Tak lub tak mówili w tamtym roku. Na razie ucichło. Adopcja teraz jest, El Salvador adoptuje, tak? Meksyk chce adoptować. Tutaj chce zaadoptować też Honduras i teraz Brazylia, tak? Tutaj akceptują, jak tutaj chyba idą za takim właśnie pomysłem, jak i Ameryka, tak? I jedziemy dalej, i jedziemy dalej. Patrzcie, Ukraina daje swoje NFTs, tak? No wy kurde ciągnęli tego krypto do góry, zrobili walutę wojny, kryptowaluty i teraz kładą łapy na NFTs, tam, żeby troszeczkę uszczypnąć kasę na tą dotację, żeby się bronić przeciwko agresorom, tak? No życzę im jak najlepiej. Tu też jest takie coś, że można kupić te właśnie NFTs i nie wiecie co kupujecie, tylko będą automatycznie, tak? Przyznawane takie coś, że kupicie kotka w worku, a później otworzycie worek, zobaczycie, co tam macie, tak? Coś w tym stylu. <laughs> Jedziemy dalej, okej, patrzcie, tutaj pani Janet Yellen, tak? Tutaj ona była przeciwko w ogóle kryptowalutom w 2018 roku. 4 lata po powiedziała, że kryptowaluty to są bardzo jest dobra, taka zdrowa rzecz, tak? Że są bardzo obiecujące, dobre, no to wam bym puścił kurde klip, ale tutaj jest po angielsku, może w przyszłości będę wam tłumaczył na polski, tak?
I tutaj pozytywnie się wypowiada na kryptowaluty, tak bardzo obiecujące. No. Też tutaj może być chodzić, bo tutaj Rosja chce akceptować za ropę naftową kryptowalutę, tak, jako zapłatę i za gaz. Też tutaj oni mogą chyba tutaj też coś kombinować, tak? Kryptowaluty mogą być taką sekretną zapłatą, żeby z Rosją, tak? Żeby tam w połowie cenie tą ropę wyciągnąć od tej właśnie Rosji, gdy Rosja teraz jest w problemach. A kryptowaluty mogą w tym właśnie pomóc. I tutaj jest, może też być tutaj, wiecie, ostrzenie, kurde, pazurów, tak? Jedziemy dalej, patrzcie, w ogóle Ameryka chwali kryptowaluty, tak? No w ogóle teraz nie wiem, co im się stało. Przez tą wojnę chyba teraz zobaczyli, że kryptowaluty są teraz bardziej takie przydatne, tak? W kryzysie czy coś takiego. I teraz każda w ogóle chwali, bo też ten właśnie wzrosty, teraz oni wszystko chwalą. Też może ci wszyscy tam ludzie inwestują w to, tak? Tutaj jest podejrzana sprawa. Mówią, że kryptowaluty to jest w ogóle elektroniczne złoto, tak? No dobra, gratuluję, brawo, no brawo, brawo. Jedziemy z walutami do góry. Dalej, patrzcie, Floryda, ten gubernator akceptuje tak samo jak i tam, kurde, w Brazylii zapłatę za taksy bitcoinem, tak? Nie tylko jeden ten, pierwszy był Ohio, pierwszy stan w Ameryce, to co też ten, inne stany poszły, w ogóle to teraz w Stanach w Ameryce legalnym środkiem płatności są kryptowaluty, tak? No tutaj bardzo obiecujące. Tutaj Biały Dom sugeruje tak, żeby uczyć się i patrzeć, jaki jest impact kopania kryptowalut na środowisko, tak? I tutaj wiemy, że Europa w tamtym roku chciała zbanować i na początku tego roku chciała zbanować kopanie kryptowalut, ponieważ zanieczyszczają to ostro środowisko, tak? Ale dzięki tutaj Ukrainie i tym konfliktem to jakoś to tam ładnie ucichło. Teraz słyszałem pozytywne w ogóle rzeczy. Exxon Mobil, tak? Taka firma chce w ogóle używać naturalnego gazu na kopanie kryptowalut, tak? I tutaj właśnie mówią, że oni już teraz rozrastają się w ogóle w dużo właśnie miejsc. Nie tylko w jednym miejscu. Chcą zrobić to globalnie, tak? Tutaj może być nowa rewolucja kopania bitcoina, tak? Używania czystych gazów, naturalnej, zielonej energii. Nawet można też używać z gejzerów tego właśnie ciepła, tak? Tutaj właśnie naturalnego gazu i innych takich rzeczy naturalnych, czy nawet, nie wiem, wiatru czy coś, tak? Czy tutaj kopać kryptowaluty, bo tutaj inne kraje się buntują przeciwko kopaniu kryptowalutą i używaniu energii i zanieczyszczaniu węglem środowiska. I tyle powiem, i tyle powiem. <laughs> Ale tutaj z drugiej strony, patrzcie, staking się robi najbardziej, kurde, ten, obiecujący teraz, tak? Eksperci mówią, że staking, czyli trzymanie, a nie kopanie koparkami, będzie dużą rzeczą w tym właśnie roku, tak, że to eksploduje. To coś takiego, jak wam nam banki obiecują, tak? Trzymajcie na koncie bankowym kasę, to nam wzrośnie tam 2% na rok, tak? Coś takiego tutaj w kryptowalutach, tylko że zgadnijcie co? Jak kryptowaluty też rosną, To twoja kasa rośnie. Plus jeszcze ten profit z tego wszystkiego co miesiąc, tak? I tu jest inna jazda, dlatego mogło to być ten. Na takim największe takie właśnie update idzie właśnie teraz Ethereum 2.0 merge, tak? Że właśnie teraz właśnie tutaj wzrasta nawet do 3,2 tysiąca Ethereum, tak? I tutaj właśnie ten największy update. Takim też kryptowalutą, która jest obiecująca staking, też jest właśnie ADA, tak? Cardano ADA. ADA też w ogóle ostro idzie w górę. Jak w ogóle staking idzie na Coinbase, tak? Coinbase to taka wielki jest exchange i tutaj staking idzie, kurde, na Coinbase, ludzie teraz stakują ADA i tutaj w ogóle 13% w ogóle idzie w górę ADA, tak? To też obiecujące ADA na staking, czyli trzymanie i zarabianie, tak? I tu jest bardzo, bardzo obiecujące takie coś, że budowanie tego blockchaina trzymaniem, a nie kopaniem swoimi komputerami, tak? I to takie właśnie coś. <laughs> Tutaj w ogóle jest z innej strony, patrzcie, tutaj chodzi o Indię, tak? Ale tutaj może być bardzo duży impact na shitcoiny, takie jak właśnie Shiba Inu, czy tam jakieś inne Dogecoiny, czy jakiś może ten shitcoin nowy ApeCoin się robi, tak? Jakiś tam nowy ten, co tam łatwo jest, dywaniki wyciągnąć z poduszek, tak? I tutaj patrzcie, jak coś ma takie właśnie małe altcoiny, tak? To tutaj właśnie ulubione takie altcoiny są w Indiach, ale Indie reguluje tutaj właśnie kryptowaluty, ten rząd, i daje im tutaj 30% taksu złodzieje, tak? No pieprzone złodzieje, cholera jasna, no biedni ludzie, no. I tutaj patrzcie, 30% taksu im daje, ale kiedy to wchodzi? To wchodzi ten 1 kwietnia, tak? Gdzie to jest? Tak, 1 kwietnia, to czyli 31 marca te kryptowaluty mogą iść bardzo ostro w dół, te właśnie shitcoiny, tak? Ponieważ oni mogą tutaj sprzedawać te swoje zasoby kryptowalut przed tą zmianą tego prawa podatkowego w ich kraju. I tutaj jest naprawdę warto o tym wiedzieć, tak? Bo tutaj może się takie coś stać, że coś może upaść o 10-20% w jednym dniu. Albo tutaj jest łatwo kupić dołek i wyczuć ten dołek, kupić na dołku, kiedy to spadnie, a później sprzedać, tak? Jak ktoś robi krótkoterminówki. Okej, jedziemy dalej. Patrzcie, tutaj popularny w ogóle ATM, kurde, ten daje też Dogecoina, tak? Dogecoin skacze 10% dlatego, tak? No Dogecoin to shitcoin, ale tutaj już wejdzie w ATM. Tutaj obiecuje ten Elon Musk dużo, dużo o tym Dogecoinie, a coś tam nic nie widać. Tak samo jak ten Beast, tam niby obiecuje McDonald'sie, kurde, będzie Dogecoin, tamten jakiś tam za burgerosy będą Dogecoin płacone. A to ja się ucicha, to wszystko tak, takie pieprzenie kotka młotkiem, no. Ale co zrobić, shitcoin to shitcoin, no co to będę dużo mówił. Tutaj patrzcie, też ten Metaverse, tak? Tu sobie porozmawiamy o metaversie i co może metaverse zmienić, tak? Bo to wszyscy ludzie myślą, że metaverse tylko jest gra komputerowa, tak? Z taką się spotkałem, z taką opinią, ale patrzcie, to też może zmienić edukację metaverse, tak? No czyli możemy siedzieć w cyberklasach w szkole, tak? Studiować na online, zakładasz okulary, siedzisz w klasie, nauczyciel chodzi po klasie, jakiś tam kurde awatar, tak? I was uczy, tak? I to może być bardzo dobra zmiana i wzrost w ogóle metaversu, rozwój w ogóle, wiecie, w innym kierunku, tak? Tak samo w takim drugim rozwoju metaversu też może być wirtualny sklep, tak?
Czyli jak Allegro jest, eBay, nie wiem, tam jakieś inne takie e-commerce, tak? Czy AliExpress. Tutaj może być tak, że w metaversie założysz okulary, idziesz do takiego Amazon też, tak? Bardzo popularny, chyba Amazon to może zrobić pierwsze. Idziesz do Amazonu w sklepie, w okularach, w Oculusie na przykład i na półce sobie dotykasz produktu, nawet może go otwierać, bo to jest cyberprodukt, tak? Zobaczysz sobie ten, patrzysz, jak on wygląda i kupujesz, wkładasz sobie do cyber ten i przylatuje ci dron i ci przywozi na przykład, kurde, jakieś tam rzeczy, tak? Pocztę. I tutaj może to się zrewolucjonować dzięki właśnie metaversie. To czyli metaverse to nie jest tylko Decentraland, jakiś tam sandbox i granie, kurde, w gry i NFTs i jakieś tam ubrania czy czapka, tak? Jak inni ludzie właśnie myślą. To metaverse się rozwija w ogóle kompletnie w innym kierunku, także edukacyjnym i także pod względem e-commerce, sprzedawania na online, co zrewolucjonizuje nawet wszystko, muzykę, koncerty, UFC, walki będziecie mogli, KSW oglądać na metaversie, tak? Może będziecie siedzieli sobie na przodzie, kurde, w ławce cyber, tak? A nie, kurde, fizycznie, kurde, na gali, tak? No i tyle powiem, no i tyle powiem. Dobra, będę kończył tutaj diamentowe ręce. Trzymajcie, nie panikujcie, wszystko jest w porządku. Kryptowaluty idą w górę. W ogóle adopcja kryptowalut jest bardzo, bardzo duża. Ukraina przyspieszyła to adopcję o jakieś rok, dwa, tak? Dzięki tym właśnie nim ludzie, taka martyrologia, tak? Bo tam ludzie pomierali, tak? I tutaj ocalili nasze inwestycje ci ludzie, tak? No dzięki im wszystkim, z Bogiem wam tam życzę, kurde, i spoczywajcie w spokoju, no. Na razie, miłego dnia, pozdrawiam was serdecznie, subskrybujcie, nie czajcie się, tak? Jak ktoś ogląda do samego końca, subskrybujcie, <laughs> bojkotuję do was, sprawdźcie, macie subskryba, bo ja tutaj nadaję, kurde, cholera jasna, nikt nie subskrybuje, no. Pozdro, miłego dnia, yo, yo, motherfuckers!